Jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy ze Śląskim Związkiem Piłki Nożnej. Współpraca polega na propagowaniu bezpiecznej gry w piłkę nożną i bezpiecznej poprzez propagowanie dobrych rozwiązań ubezpieczeniowych, dobrych dla zawodników, gdzie myślimy przede wszystkim o tym, żeby zawodnik po kontuzji mógł szybko wrócić z powrotem do gry, żeby miał przede wszystkim dostęp do bardzo dobrej diagnostyki sportowej, do dobrych lekarzy sportowych i żeby głównym obszarem ubezpieczenia były koszty leczenia, a nie tak jak to niestety w praktyce dzisiaj w Polsce wygląda, tylko i wyłącznie uszczerbek na zdrowiu, czyli tak zwane następstwa nieszczęśliwych wypadków. I w tym, w propagowaniu tego typu nowoczesnych rozwiązań ubezpieczeniowych wspiera nas Śląski Związek Piłki Nożnej. Pan prezes Kula był osobiście współpropagatorem i pomysłodawcą całego programu dla y, polskiej piłki, dla wszystkich klubów w Polsce. Także, także jesteśmy, y, jesteśmy bardzo z tej współpracy zadowoleni i liczymy na to, że dalej będziemy mogli y, wspólnie te dobre ubezpieczenia y, propagować.